Cześć, witam Was serdecznie w moim filmiku i są to ulubieńcy 2012. I może jak już tutaj to przyszło, to zacznę od mojego niekosmetycznego ulubieńca. O, tylko od mojej psinki malutkiej. Patrz tam. To jest Gremlinka. Gremlinka ma 7 miesięcy i wzięliśmy ją w lipcu, kiedy jeszcze nie miała skończonych 2 miesięcy. Jest to rasa Welsh Corgi i jest jeszcze młodziutka, <laughs> jeszcze trochę rozrabia. Także to jest mój taki niekosmetyczny ulubieniec. A w tym filmiku pokażę Wam trochę mojej ulubionej kolorówki, bo postanowiłam to rozbić, żeby te filmiki były krótsze, a przyjemniej się to oglądało. I kolorówka jest niezbyt jakaś rozbudowana, więc zacznę może jakoś w miarę szybko. Ulubione pędzle to Flat Top Lancron, którym ostatnio robiłam makijaż. Bardzo fajny pędzel, chociaż Wam powiem, że jeżeli miałabym kupować Hakuro albo to, to chyba bym się zdecydowała na Hakuro, bo Hakuro jest jednak jakąś tam marką, a no, Lancron nie ma jakoś super dobrej opinii, a cena jest podobna. I następny pędzel to jest do pudru EcoTools. Bardzo fajny i gremlinkami tutaj <laughs> do niego skacze. Bardzo ją zainteresował. Bardzo mięciutki, bardzo fajny i dostępny w Polsce, w Rossmannie na przykład, więc można sobie pozwolić. Zwłaszcza w promocji, tak. No i tam się pobaw tymi pędzlami. I jeżeli chodzi o te pędzle, to dwa podkłady. Ja te podkłady Wam pokazywałam też w makijażu Revlon Color Stay, którego używam ostatnio dość intensywnie, od około 1,5 roku używam właśnie podkładu Revlona i u mnie się naprawdę świetnie sprawdzał, nic mnie nie zapycha, a używam go codziennie. I w tym roku też poznałam na przykład Maybelline Fit Me i jest to podkład taki dosyć lekki, dosyć płynny. Moja mama mi go dała, ponieważ kupiliśmy go w Niemczech, a ona stwierdziła, że on ma zerowe krycie, więc postanowiła, że mi go odda i u mnie się naprawdę sprawdza, szczególnie jak sobie te dwa połączę. Jak sobie te dwa połączę, to jest całkiem fajny kolorek na zimę. Jeżeli chodzi o cienie, to już Wam pokazywałam też w filmiku z makijażem bazę. Baza jest świetna. Ja ją mam już półtora roku. Półtora roku mam i zużycie jest takie. Ja jej nie wykończę po prostu jej przed końcem terminu ważności.
Cieni ogólnie za dużo nie wybrałam, ponieważ ja używam bardzo różnych cieni. I tutaj jest też Mio, który też używałam w makijażu. Odcień Vanilla, który naprawdę jest bardzo, bardzo fajny, bo on się świetnie nadaje do położenia pod brwią, żeby rozjaśnić sobie łuk brwiowy albo żeby zmieszać jakieś cienie właśnie z tą skórą. A jeżeli chodzi o cienie kolorowe, w sensie takie paletkowe, to tutaj jest Sleek, paletka Oh So Special. I ja z niej jakoś tak super nie korzystałam, ale muszę stwierdzić, że chyba najwięcej ze wszystkich moich sleeków. I kolorki są śliczne, mi się bardzo podobają. Ten biały cień to on strasznie się kruszy, więc dlatego on ma takie zużycie. Wystarczy go użyć dwa razy, już w połowie go nie ma. Także ten im się nie udał, ale reszta jest naprawdę bardzo fajna. Konturowanie twarzy to będzie W7 Honolulu, który też pokazywałam w makijażu i który mam też na sobie dzisiaj tutaj. Bardzo fajny bronzer, kosztuje około 15 zł, można go kupić na Allegro albo na różnych stronach. I myślę, że jest tego wart, dlatego że on jest naprawdę wydajny, bardzo ładny daje kolor i będzie pasował do większości karnacji, chociaż nie wiem, czy takie bardzo jasne sobie... Co ty robisz, Bupolu? <laughs> Ona chyba ona tutaj do tych pędzli warczy. Do bardzo jasnych karnacji może się nie sprawdzi, bo może być troszeczkę za ciemny, no ale w sumie można go wtedy mniej nałożyć. A jeżeli chodzi o ulubiony róż, to też Wam go pokazywałam, to jest Quiz Sherry numer 10. I niestety on już mi się pokruszył, bo już go naprawdę dużo zużyłam. I ten, <laughs> nie wiem, czy on w ogóle jest dostępny gdziekolwiek. I bardzo żałuję, bo ten róż jest świetny, bardzo mi się podoba. Fajnie się utrzymuje i daje naprawdę rewelacyjny efekt na twarzy. Na przykład mi odpowiada. On jest taki lekko satynowy. Bardzo mi się podobał. Spróbuję go Wam zesłoczować, chociaż trochę to jest trudne w takim formie, jaka jest obecnie z niego. Kolor się wygląda tak, tutaj jest, o ile coś widać. Także jeżeli gdzieś go dorwiecie, to naprawdę polecam, bo pewnie kosztuje około 5 zł. Rozświetlacz Highlights Technique. On jest też dostępny na Allegro za około 15 zł. I to jest taki pseudo odpowiednik High Beam z Benefit. I ja czytałam opinię, że on jest nawet lepszy niż High Beam. Ale ja tam nie wiem, nie używałam High Beam. On jest dość duży, ma 12 ml. Ma tutaj taki pędzelek jak od lakieru do paznokci. I rozświetlenie daje bardzo fajne. Ja mam je na twarzy, nie wiem, czy to widać w tym, ale Bo w ogóle bardzo ciężko się kręci dzisiaj o tej porze, bo jest dość pochmurno, dość deszczowo i u mnie w pokoju w ogóle nie ma światła, więc nie kręcę u siebie w pokoju. Jeżeli chodzi o oko, to też mam w ulubieńcach eyeliner z Ingrid No Limits Beauty. I to jest eyeliner w pisaku. Ja mam kolor czarny. Tutaj zrobiłam taką grubą krechę, ale można nim robić kreseczkę dosyć wąską. I ja go dostałam do testów jakoś w lutym albo marcu i myślałam, że on mi bardzo szybko zaschnie, po 5 użyciach będzie nie do po prostu ruszenia i nie będę mogła go używać, a się okazało, że on nadal hula, więc już prawie rok będzie. I właśnie bardzo go polecam, ma dobrą pigmentację, bardzo wygodnie się rysuje tę kreseczkę i pewnie jest niedrogi, on kosztuje chyba tam 10 czy 15 zł, także polecam. I też jeżeli chodzi o podkreślenie oka, to do brwi mam kredkę Ikebana Vipera 260 i jest to też produkt, który dostałam do przetestowania. I w sumie na początku nie wiedziałam, do czego mam go używać, bo w sumie nigdy nie miałam brązowej kredki, a ja raczej robię kreskę na oku czarną. I no, użyłam jej do kilku makijaży, sprawdziła się całkiem fajnie, bo jest miękka, fajnie się rozciera i do brązowych makijaży jak najbardziej pasuje. Ale potem w grudniu zaczęłam jej używać do podkreślania brwi i mam ją dzisiaj na sobie i odkryłam, że ten kolor jest naprawdę świetny dla mnie, bo jest właściwie taki sam jak mój kolor brwi. I utrzymuje się cały dzień, raczej się nie rozmazuje, chyba że trzecie. I ja jak najbardziej polecam, tylko że ja nie wiem, jak jest z dostępnością, bo na przykład w Magnolii we Wrocławiu mamy wyspę Vipera, a przynajmniej była, nie wiem, czy jest nadal. To można ją tam kupić, a tak ogólnie to internet. I ostatnie produkty to na przykład jest też pomadka do ust, którą Wam pokazywałam w makijażu. Jest to Pets Pie Pure Color i to jest taki intensywny róż. Ja takie kolory kocham, bo uważam, że całkiem mi pasują. I to jest numer 114. Szminka jest bardzo fajna, kosztuje niecałe 2 euro, euro 95, a jest naprawdę bardzo, bardzo fajna. Jeżeli macie dostęp, to zdecydowanie polecam, tylko że polecam raczej te ciemne kolory, bo te jasne, one się u mnie długo nie utrzymują, a no ja już nie będę po nie sięgać, bo ja miałam kilka kolorów tych jaśniejszych, ale one, jak mówię, krócej się utrzymują, są troszkę mniej kremowe, bo ona jest taka, że jak nałożymy ją na usta, to nie widać żadnych suchych skórek, ona nic nie podkreśla.
A reszta może to robić i właśnie ja raczej polecam taki kolor. Jeżeli Wam się podoba, to polecam 114. Ja, jeżeli mi się skończy, to myślę, że po nią sięgnę jeszcze raz, chociaż ostatnio w Niemczech długo nie byłam. A jeżeli chodzi o błyszczyk, to ja bardzo rzadko używam błyszczyków, ale jeżeli mam już wybrać jakiś, to jest Paese Color Mio 502. Nie wiem, czy to się będzie widać. I to jest błyszczyk, który był w takiej paczce, paczka z paczką kosmetyków Paese. Płaciło się 20 zł za paczkę, chyba 20 zł, coś takiego. Płaciło się za paczkę i się otrzymywało tam losowe kosmetyki. I ten błyszczyk mi przyszedł do gustu, ma bardzo fajny kolor, taki nude. Dosyć mocno się klei, ale dlatego też dłużej się utrzymuje. I ogólnie wygląda bardzo fajnie, bo on daje taki efekt tafli wody, bardzo ładnie nabłyszcza usta. I ma zapach waniliowy albo karmelowy, taki słodziutki. Bardzo fajny. I ostatnia rzecz to jest baza pod makijaż, pod podkład Mariza, wygładzająca. Bardzo fajna baza. Ja się trochę jej obawiałam, że będzie zapychać, a nic mi nie robiła. Jest fajnym, małym, jest bardzo fajnym 15 ml opakowaniu. I ma też pompeczkę, która trochę już się zacina, dlatego że już nic nie ma. <laughs> Ale ogólnie bardzo, bardzo fajny produkt i polecam, chociaż trochę drogi niestety. I to są wszyscy moi ulubieńcy z kolorówki w roku 2012. Zapraszam Was na filmik o pielęgnacji, który niedługo się pojawi. Cześć!